Naprawdę. Eee, teraz tak. Opowiem Państwu o bardzo... Aha, jeszcze tutaj tylko sprawdzę. Ok. Opowiem Państwu o roślinie, która jest bardzo rzadko spotykana przez grafików, bo graficy zazwyczaj siedzą w domach przy komputerze, czyli o słoneczniku. <laughs> Słonecznik jest bardzo ciekawą rośliną. Jest ciekawą z, z, z wielu względów, ale przede wszystkim jest ciekawą dlatego, że słonecznik, chcąc lub nie chcąc, stosuje pewne fajne reguły matematyczne. Mianowicie stosuje tak zwaną filotaksję cyrkularną o owocach zmiennej wielkości. Co to oznacza? Jego owoce są obrócone w ten sposób, że jakbyśmy wybrali dowolny owoc i szli pod kątem sto trzydzieści siedem i pół stopnia, to natrafimy na następny, potem znowu obracamy się o sto trzydzieści siedem i pół stopnia, natrafimy na następny i tak dalej w kółeczko. To się nazywa filotaksja cyrkularna, a że owoce są zmiennego, zmiennej wielkości, oznacza to, że po prostu owoce w środku są mniejsze, a owoce na zewnątrz są większe. Ogólnie mamy dwa rodzaje filotaksji cyrkularnej. Filotaksję cyrkularną o owocach zmiennej wielkości i o owocach tej samej wielkości. E, obie te filotaksje bardzo prosto, w dwóch bardzo prostych regułach można zaprogramować w Houdiniku. I właśnie tym się teraz zajmiemy i spróbujemy stworzyć właśnie model słonecznika. Wydaje mi się, że w pięć minut zdążymy to zrobić. W takim razie e, wróćmy do naszego Houdiniego i stwórzmy w takim razie pusty, pusty L-system. I teraz, jeżeli, jeżeli będziemy tworzyli, na początku stworzymy filotaksję cyrkularną o owocach tej samej wielkości. Ok. W takim razie, jeżeli stworzymy na samym początku regułę x, x od jeden, to ustawimy pewien znacznik x od jeden. Jeżeli teraz powiemy, że każdy x ma się zamieniać na... Aha, dam jeszcze kolor biały, żeby, żeby, żeby to było widoczne. Jeżeli teraz powiemy, że każdy x ma się zamieniać na x od h, bo, bo przekazujemy tą wartość, x od h ma się zamieniać na f, czyli prostą kreskę o długości pierwiastek z h, czyli h do jednej drugiej. Następnie e, ma ustawiać znacznik x od h plus jeden, to prawie skończyliśmy naszą regułę. Oznacza to, że nasz x ma, ma, ma na początku postać x, który będzie miał x od jeden, następnie stworzy kreskę o, o długości pierwiastek z jeden, stworzy x o wartości x od dwa, stworzy kreskę o wartości pierwiastek z dwóch, potem pierwiastek z trzech, pierwiastek z czterech i tak dalej. Jeżeli pokażemy punkty, to zobaczymy, że te kreski są coraz dłuższe. Widzimy, że, że hmm, ciężko będzie to zobaczyć, ale proszę uwierzyć, że te kreski są coraz dłuższe. Ja to na monitorze widzę, ale na rzutniku pewnie tego nie widać. Jeżeli natomiast powiemy, że przy każdym x ten nasz L-system ma się obracać o pewną wartość w prawo, momencik, ja tylko zmienię na początku kąt, a nie, zmienię teraz, ok. Jeżeli ma się obracać o pewną wartość w prawo plusem i będziemy zwiększali kąt obrotu, to dostaniemy na początku spiralę, dlatego że, że przy każdym, przy każdym, przy każdej generacji on będzie się obracał o pewien kąt, ale jak ten kąt będzie rósł, to ta spirala zacznie zamieniać się na gwiazdkę.
Ok. Jeżeli damy tutaj sto trzydzieści siedem i pół stopnia, to dostaniemy taką gwiazdkę, która ma punkty w pewnych położeniach. Jeżeli teraz powiemy, że w te punkty, które, które ta gwiazdka ma, chcemy wkleić kółka, to dostaniemy już naszą filotaksję cyrkularną. Powiedzmy w takim razie, że w każdy z tych punktów chcemy wkleić nasz J, czyli powiemy po F-ie chcemy, żeby był J. Pyk. Kreski nam trochę przeszkadzają, nie chcemy ich widzieć, więc zamienimy duże F na małe f. Małe f robi to samo co duże F, tylko nie rysuje kreski. Ok. I dostaliśmy kółka, które układają się w filotaksji cyrkularnej. Oczywiście sto trzydzieści siedem i pół stopnia to jest tylko wartość, powiedzmy, taka przybliżona. Jeżeli będziemy ją troszeczkę dopasowywali, to filotaksja będzie ładniejsza. W tym przypadku sto trzydzieści siedem kropka pięć trzy jeden. Jeżeli teraz będziemy dokładali następne generacje, na przykład powiemy, powiemy szybko Houdiniemu, że z każdą nową klatką ma dołożyć jedną generację, czyli dolar F, to jak puścimy to, to zobaczymy, że nasza filotaksja się rozrasta i kółka dokładane są co sto trzydzieści siedem i pół stopnia w bardzo podobny sposób, jak widzieliśmy, y, ziarenka słonecznika. Dobrze, y, ta filotaksja nie jest ciekawa, zróbmy w takim razie filotaksję troszeczkę trudniejszą, czyli filotaksję cyrkularną o zmiennej, zmiennym wielkości, y, zmiennej wielkości ziaren słonecznika. Tak. Y, w takim razie mamy znowu pusty nasz system. Y, stworzymy bardzo podobną regułę. Na samym początku stworzymy regułę F X, czyli prostą kreskę, a na końcu znacznik X. Aha, pokażemy to, żeby to był kolor biały. Ok. Stworzymy prostą kreskę, na końcu jest znacznik X i powiemy, że każdy znacznik X, każdy znacznik X ma na początku obracać się o pewien kąt, a potem znowu iść do przodu i tworzyć X. W taki sposób dostaniemy takie piękne kółko. Na początku poszliśmy do przodu, stworzyliśmy X, który obrócił się o sto trzydzieści siedem i pół stopnia. Poszedł do przodu, stworzył X i tak dalej. Jeżeli teraz powiemy Houdiniemu, żeby z każdą generacją szedł do przodu o troszeczkę mniejszą wartość, to uzyskamy ciekawy efekt. Na przykład powiemy, że na samym początku ma iść o wartość B, f od B. To dostaniemy długą kreskę, dlatego że B jest ustawione obecnie na wartość jeden. Po, da, da, dostaniemy znacznik X, potem obrócimy się o kąt sto trzydzieści siedem i pół stopnia, pójdziemy F, jeżeli nie podajemy żadnej wartości F, to on idzie automatycznie o wartość równą zero kropka jeden, czyli wartość dziesięć razy mniejszą i, i dostaniemy znowu kółko. Jeżeli w takim razie to B przekażemy dalej do X, czyli napiszemy X od B, tutaj to odczytamy, czyli na przykład X od H równa się F od H i na końcu wskaźnik X, czyli tak samo jak robiliśmy. O, coś nie działa. Hmm. <clears throat> Momencik. Dobrze, jeżeli przekażemy ten B i X od H będzie równe F od H.
To... Aha, dobrze, działa wszystko. <laughs> Mój błąd. <laughs> Jeżeli stworzyliśmy na samym początku znacznik x i przekazaliśmy mu wartość h, to ta wartość h została przekazana temu x-owi tutaj. Została stworzona prosta kreska o długości, o długości q, bo przekazaliśmy tutaj q, a następnie został stworzony x, ale bez żadnej wartości, więc została mu przekazana wartość zero, więc wszystkie następne punkty są w tym samym miejscu. Jeżeli tą wartość q przekażemy dalej, to dostaniemy kółko. O tak, pięknie. Jeżeli teraz powiemy, że przy każdej nowej generacji Houdini ma iść o troszeczkę mniejszy krok, czyli powiemy na przykład, że to Q ma przy każdej nowej generacji być mnożone przez jakiś parametr C i ten parametr C jest ustawiony obecnie na zero dziewięć dziewięć osiem jeden, to zobaczymy, że dostaniemy już coś zbliżonego do filotaksji cyrkularnej o owocach, yy, coraz, yy, o owocach zmiennej wielkości. Jeżeli teraz w każdy punkt, analogicznie tak jak robiliśmy wcześniej, podstawimy nasze kółko, czyli napiszemy F, J, a F zamienimy na ma-, małe f, żeby nam nie przeszkadzały, to dostaniemy już coś zbliżonego do tego, co chcemy uzyskać, poza tym, że kółka nie zmieniają swojej wielkości. Ale możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. Możemy to zrobić, e, w sposób taki, że powiedziałem już, że jeżeli J sparametryzujemy, to będziemy mówili, jaką ma mieć wielkość. Jeżeli w takim razie na samym początku dopiszemy jakiś parametr, na przykład x, B od B, x od B i D, to będziemy mieli x, który będzie zależał, będziemy mieli na samym początku x, który będzie zależał od parametrów B i parametru D. Parametr B będzie mówił o długości kroku, czyli na początku jest długi krok, potem jest krótszy krok, potem jest krótszy krok, potem jest krótszy krok, potem jest krótszy krok i tak dalej, i tak dalej. A parametr D będzie nam mówił o tym, jakiej wielkości są owoce. Więc jeżeli napiszemy, że, że na przykład, jeżeli podstawimy, że parametr D ma mieć wielkość zero dziewięć dziewięć osiem jeden i przekażemy go naszemu x-owi, czyli napiszemy, że na przykład to jest x od Q i K, który dalej to K będzie przekazywane do każdej kolejnej generacji i powiemy, że J ma mieć właśnie wielkość K, to nasze owoce będą takie, jak będzie ustawiony parametr D. Jeżeli będziemy go zmniejszali, to nasze owoce również będą się zmniejszały. No, tutaj trochę za mało zmniejszam, to tutaj będziemy bardziej zmniejszali. Ok. Jeżeli teraz będzie, będziemy chcieli, żeby nasze owoce, pokażę jeszcze siatkę, żeby było lepiej widać. Jeżeli teraz będziemy chcieli, żeby nasze owoce żeby nasze owoce się zmniejszały z każdą kolejną generacją, to zrobimy dokładnie to samo, co robiliśmy, aby nasze kolejne kreski, długości kresek się zmniejszały. Czyli na przykład wielkość owocu pomnożymy przy każdej nowej generacji o jakiś na przykład parametr W jak Wojtek. O, to jest, tak, to jest ładna literka. Skoro W jest ustawione, nie jest ustawione nigdzie, to jest przyjmowane jako zero, więc jeżeli W ustawimy jako jeden, to owoce dalej będą tej samej wielkości, a jak W będziemy powoli zmniejszali, to te owoce w środku będą, to te owoce w środku będą malały. Oczywiście teraz musimy troszeczkę te parametry ustawić, na przykład tutaj, jeżeli zmniejszymy, to owoce przesuniemy bardziej do środka, potem zmniejszymy, zmienimy trochę kąt i wtedy filotaksja się naprawi. W każdym razie mamy na ekranie teraz filotaksję cyrkularną o owocach zmienne, zmiennej wielkości.
Przed wykładem przygotowałem tak specjalną filotaksję cyrku-, cyrkularną, która stosuje troszeczkę za, bardziej zaawansowane reguły i jest to filotaksja, która jest połączeniem filotaksji cyrkularnej o owocach wielkości, tej samej wielkości i owocach zmiennej wielkości. I na przykład y, posiada takie parametry do kontroli jak, jak filotaksys, który mówi, jak, gdzie mają być rozmieszczone kółka, w środku, bardziej w środku albo bardziej na zewnątrz. W każdym razie y, i ma na przykład taki parametr jak wybrzuszenie, które mówi, jak bardzo ma być wybrzuszona na środku, a jak, jak mniej, jak mniej na, na zewnątrz. W każdym razie jej reguły nie są zbytnio ciężkie. To jest jedna dłuższa reguła, która wygląda w następujący sposób. Więc to nie jest, nie jest nic strasznie ciężkiego. I tą filotaksję zastosujemy bardzo szybko do stworzenia już modelu słonecznika i to nam zajmie już bardzo mało. W każdym razie i potem będę słuchał od Państwa pytań. Natomiast, żeby stworzyć model słonecznika z tej filotaksji, aha, jeszcze jedna rzecz, wszystkie te pliki, z których tutaj korzystam, zamieścimy na stronie ArtBuzza, żeby każdy mógł pobrać i przetestować. W każdym razie, jeżeli, jeżeli chcielibyśmy tą filotaksję zamienić na słonecznika, to mogę skopiować ziarno, ziarenko słonecznika, które stworzyłem też przed zajęciami. To ziarenko jest tutaj w tych dwóch nodach. Ono wygląda w następujący sposób. Momencik, ja tylko tutaj coś zmienię. jeden, jeden, jeden. Wygląda w następujący sposób. To jest bardzo prosty poligonowy model stworzony w Houdinim w tym tutaj networku. Jeżeli do niego wejdziemy, to widzimy, że jest, są cztery nody, które tworzą to ziarenko. I to ziarenko teraz chcemy skopiować. To ziarenko chcemy skopiować w każdy punkt, w którym jest kółko w naszym L-systemie. Możemy to zrobić na dwa sposoby, ale ja zrobię to w taki bardziej, powiedzmy, yy, udziwniony sposób, aby uzyskać pewne profity z tego. I teraz tak, żeby to zrobić, na samym początku opowiem Państwu jeszcze bardzo szybko o tak zwanym operatorze kopiowania w Houdinim. Operator kopiowania jest jednym z najpotężniejszych operatorów. Potrafi on bowiem skopiować obiekt, który ma osie X, Y, Z w, dowol-, w dowolną ilość punktów, na których zdefiniowane są atrybuty określające wektor n i wektor up. Jak już powiedziałem, do każdego punktu możemy stosować różne atrybuty, które, które, które możemy w dowolny sposób nazwać. Jeżeli na przykład zastosujemy atrybut, który będzie tworzył wektor up i wektor n, to wtedy Houdini skopiuje wszystkie obiekty w te punkty w ten sposób, że oś Y będzie pokrywała się z osią up, a oś Z będzie pokrywała się z osią normalną. W takim razie, jeżeli wrócimy do naszego Houdiniego i powiemy, że na razie nasze kółko nie ma żadnych, żadnych wektorów, żadnych wektorów zastosowanych. Możemy je przybliżyć, zobaczymy, że nie ma żadnych wektorów. Tu jest ikonka, <clears throat> przepraszam, e, tak. Tu jest ikonka do pokazywania wektora normalnego, nie ma żadnego wektora, więc stwórzmy szybko ten, ten wektor. Wektory ogólnie, wszystkie atrybuty tworzymy tak zwaną, tak zwanym nodem attribute create. Jeżeli w takim razie stworzymy node, node attribute create i powiemy, żeby on stworzył atrybut o nazwie n, który będzie wektorem i będzie zwrócony względem osi z, to dostaniemy atrybut normalny. Jeżeli analogicznie stworzymy atrybut, który będzie wektorem i będzie nazywał się up i będzie on zwrócony względem osi Y do góry, czyli na z zero, na Y jeden i go pokażemy, to dostaniemy dwa wektory n i up. Jeżeli teraz pokażemy nasz cały L-system, to zobaczymy coś, coś takiego. <clears throat> Coś takiego. Widzimy, że z każdego kółka wychodzi atrybut n i atrybut up. Jeżeli teraz te kółka zmniejszymy, żeby nam nie przeszkadzały, powiedzmy, że ich wielkość ustawimy na zero zero jeden i zero kropka zero zero jeden, to będziemy widzieli nasze atrybuty. Jeżeli teraz powiemy Houdiniemu, żeby skopiował te nody, te wszystkie ziarenka w miejsce tych punktów, to użyjemy operatora do kopiowania, czyli copy. Powiemy, żeby skopiował te ziarenka w miejsce tych punktów. Dostaniemy nasz słonecznik.